Mamy styczeń, a jak styczeń, to czas brać się za wysiew papryki. Na wielu opakowaniach papryki możecie przeczytać, że należy nasiona wysiewać w marcu bądź w drugiej połowie lutego. Tu jest przykład. Niestety, tak późny siew papryki często powoduje, że te rośliny nie zdążą dorosnąć do odpowiednich rozmiarów i wybarwić się przed nadejściem pierwszych mrozów. Osoby, które wysieją paprykę pod koniec lutego czy w marcu, oczywiście dochowają się pięknych zielonych krzaków, ale mogą nie zdążyć dochować się pięknej, wybarwionej papryki. A przecież chodzi o to, że my chcemy cieszyć się nie zielenią krzaka tej papryki, tylko tymi cudownymi, chrupiącymi owocami. No więc trzeba wysiać je wcześniej. Jeżeli macie tunele foliowe, szklarnie, w których temperatura będzie naprawdę wysoka i w których te rośliny będą szybciej rosły, to możecie troszkę przełożyć w czasie ten moment wysiewu papryki właśnie do tego lutego, do początków marca. Ale jeżeli będziecie uprawiać paprykę tak jak ja w gruncie, to to już jest dobry czas. Czego potrzebujemy? Ziemi, specjalnego, najlepiej specjalnego podłoża do wysiewu i pikowania. Jeśli macie perlit albo wermikulit, możecie dosypać 20-30% <clears throat> objętości tej ziemi, pomieszać i wtedy wyjdzie nam fajne, lekkie podłoże, które ułatwi start małych siewek, małych papryk i poprawi takie zdolności magazynowania wody i też składników pokarmowych. Potrzebujemy jakiegoś pojemnika do wysiewu. Ja użyję pojemnika, w którym zrobiłam dużą dziurkę. Jest to pojemnik po <clears throat> margarynie, a ta pokrywka jest nie bez powodu, ona też mi się w pierwszych dniach przyda. I oczywiście musimy mieć wodę, najlepiej wodę taką odstaną albo przefiltrowaną przez taki dzbanek filtracyjny, byleby to nie była woda, wiecie, jakaś zimna i taka prosto z kranu. No i nasionka. Ja w tym roku posiałam paprykę Mercedes, takie fajne, lekko stożkowe papryki, paprykę z tamtego roku, słodką Martę Polkę, żółtą, fajna, bardzo dobra, ładnie wyglądała w przetworach. Paprykę, to jest chyba ożarowska, tak, papryka ożarowska, duża, fajna, naprawdę taka plenna. I paprykę półostrą rokitę, takie rogi, takie stożkowe, długie papryczki. Była naprawdę fajna, taka ostrzejsza niż zwykłe słodkie papryki, ale nie taka jak na przykład habanero czy jalapeno. Te papryki mam już wysiane, więc tutaj są tylko tak poglądowo jako przykład. Ale jeszcze dziś pokazowo chcę wysiać papryki Sweet Palermo.
Z własnych zebranych nasion, jak widzicie, 2021 z tamtego roku, są to papryki ze sklepu. Takie papryki możecie kupić w Kauflandzie, w Biedronce, w Lidlu. To są takie długie, czerwone papryki, które mają fantastyczny smak, są słodkie, takie kruche, nie przedłużając. Naszą doniczkę, nasze opakowanie do wysiewu napełniamy ziemią, tak gdzieś do 4/5 albo wyżej. Jeżeli widzicie takie kawałeczki ziemi, zbite grudki, to albo je odrzucajcie, albo je rozbijcie. Po prostu trzeba je zmniejszyć, bo takie grudki później będą tym naszym, no jakby nie było, stosunkowo małym nasionom stawiały opór i uniemożliwiały wyjście. A papryka ma taki problem ze wschodami tak zwanymi kaskowymi, czyli nasionka papryki często wschodzą razem z tą łupinką, której nie mogą zrzucić i niestety listki zamierają, cała roślina zamiera przez to, że po prostu nie potrafi tej łupinki, tej osłonki zrzucić. I liścienie nie mogą się rozwinąć, roślina nie może przeprowadzać procesu fotosyntezy. Jeżeli mamy to opakowanie, ten multiplat, doniczkę uzupełnioną mniej więcej tak jak tutaj, podlewamy. Podlewamy sowicie, nie żałujemy, woda może nawet przesiąknąć przez tą doniczkę. Oczywiście zaleca się, żeby podłoże było wilgotne, ale nie mokre, czyli jeżeli ściśniemy w garści takie podłoże, ono nie może się rozsypywać tak jak to, ale nie może też zostawać taką zbitą kulą, powinno się rozsypać po lekkim naciśnięciu. Wtedy wiemy, że podłoże jest wilgotne, ale niezbyt mokre. Ziemia jest już zwilżona, lekko przemoczona. Co robimy? No oczywiście bierzemy te nasze nasionka i je bezpośrednio na tą glebę wysiewamy. Tu muszę się delikatnie, zobaczcie, jak ja mam tego dużo, to jest z jednej papryki, naprawdę jest tego sporo. I co robię? Rozmieszczam w miarę regularnie te nasionka, ale nie sieję ich jakoś bardzo dużo. Ja tutaj nie chcę mieć lasu paprykowego, tylko chcę mieć powiedzmy około 10 roślin docelowo, nie więcej, dlatego że jeżeli wysiejecie tak dużo papryk, to papryka jest dosyć sporą, silną rośliną i sadzonki będą się nawzajem zacieniały. Wysiewamy oszczędnie. Widać? Nasionka są wysiane. Co robimy? Przysypujemy warstwą podłoża około pół centymetra do centymetra. To nie jest takie bardzo małe nasiono, więc można przysypać je trochę głębiej, no ale nie przysypujcie go powiedzmy na 5 centymetrów czy na 10, no bo wtedy te nasionka mogą nie wykiełkować.
Nasza, nazwijmy to doniczka, jest pełna. Teraz z góry pasowałoby to też troszkę podlać, żeby ta wierzchnia warstwa podłoża przylegała lepiej do tych nasion. Lekko rozprowadzamy. To już nie musi być mocne podlewanie. Ja zawsze zalecam, żeby nie wysiewać czegokolwiek do całkowicie suchej takiej gleby, suchej ziemi i później nie podlewać, tylko nasypać tego podłoża odpowiednio dużo, podlać je, dopiero posiać nasiona, rozłożyć je czy posypać w zależności od tego, jakie są duże, nakryć znowu delikatną warstwą ziemi i lekko później jeszcze raz podlać. <clears throat> Takie nasionka do czasu wykiełkowania, a będzie to trwało w zależności od tego typu naszej papryki, w zależności od tego, jak świeże są nasiona, jakie żywotne są, będzie trwało od około tygodnia, nawet do 3-4 tygodni. Jeżeli nasiona są bardzo wysuszone, mają już rok, dwa albo nawet są starsze, to mogą kiełkować nawet do miesiąca. Więc na ten czas kiełkowania, żeby ograniczyć taką bardzo intensywną utratę wilgoci z tego podłoża, warto czymś tą naszą doniczkę czy paletkę nakryć. I ja akurat wykorzystam do tego zakrywkę od tego masła, od tej margaryny, ale nie możecie tego trzymać w nieskończoność. Codziennie podnoście to i sprawdzajcie, czy roślinki nie zaczynają już kiełkować. Jeżeli zaczynają, to trzeba to zdjąć i można to wtedy wykorzystać dosłownie jako podstawkę. To jest po prostu świetny recykling i akurat to bardzo dobrze tu pasuje. Możecie taką paletkę z wysianymi nasionami zakryć też folią. To też jest dobry pomysł. Zakrywamy szczelnie. Tutaj robimy kilka dziurek, żeby jakaś cyrkulacja powietrza była. I odstawiamy w widne miejsce. Nie musi być to od razu miejsce bardzo słoneczne. To jest taki sposób najprostszy, najmniej czasu nam to zajmie, najmniej tak będzie taki problematyczny. Ale jeżeli nie chcecie czekać tych 3 czy 4 tygodni, aż nasionko w takiej formie tutaj wysiane wykiełkuje, to możecie je wcześniej namoczyć albo podkiełkować. Jak namaczamy? Namaczamy po prostu w prosty sposób, czyli bierzemy jakikolwiek pojemnik, szklankę, kubeczek, jakieś właśnie takie pudełeczko po jogurcie, śmietanie, po czymkolwiek. Wsypujemy do niego nasionka i zalewamy ciepłą wodą, nie gorącą, nie zimną, letnią lub ciepłą wodą i odstawiamy na 1-2 doby, żeby to nasionko mocno i szybko nasiąknęło dużą ilością wilgoci i dopiero później wysiewamy dokładnie tak samo, jak tutaj pokazałam. Można też nasiona podkiełkować. Co wtedy robimy? Bierzemy cokolwiek. Opakowanie takie na przykład do kanapek dla dzieci do szkoły.
czy pudełko po lodach, czy jakieś Tupperware, cokolwiek. Wykładamy spód ligniną, watą, ręcznikiem papierowym, w ostateczności nawet papierem toaletowym i zwilżamy wodą, żeby było wilgotne. A następnie wysypujemy na powierzchni tego ręcznika papierowego nasiona i całość szczelnie zakrywamy folią, właśnie kawałkiem szyby, żeby zachować tam wilgoć, żeby to było zamknięte, żeby ta woda nam nie odparowywała i czekamy. Możecie też wysiać do wykiełkowania nasiona w taki sposób do woreczka strunowego. Czyli wtedy wkładamy do takiego woreczka strunowego właśnie taki podwójnie złożony kawałek ręcznika papierowego i nasączamy go wodą, a potem ostrożnie wsuwamy tam rękę i wykładamy na to nasionka i kładziemy to w widocznym miejscu, w ciepłym miejscu, gdzieś w pobliżu kaloryfera, w pobliżu na przykład na lodówce, jeżeli bokiem oddaje Wam ciepło lodówka, możemy to przytwierdzić na przykład magnesem i cały czas obserwujemy. Zaleta takiego rozwiązania jest taka, że przez tą folię wszystko dokładnie widać i wiemy, kiedy nasionka zaczynają puszczać kiełek, czyli puszczać na początku korzeń, bo każda roślina będzie kiełkowała w taki sposób, że zanim pojawi się część nadziemna, czyli to, co my widzimy ponad powierzchnią tego podłoża, to roślinka ze swojego nasiona wypuści korzeń najpierw do ziemi. Najpierw zakotwiczy się w glebie i kiedy już coś tam w tej glebie wyrośnie, to dopiero pojawia się część nadziemna. Więc to, że my jeszcze na powierzchni podłoża nie widzimy niczego, to też nie oznacza, że roślina tam już nie zaczyna startu, że nasiono nie zaczęło kiełkować, bo najpierw właśnie rozpoczyna od tego momentu zakorzeniania się. Podkiełkowywanie jest bardzo fajną sprawą, jeżeli chcecie sprawdzić żywotność nasion, czy nasiona są jeszcze zdolne do kiełkowania i chcecie na przykład wysiać w multidoniczki, czyli takie doniczki z osobnymi otworkami. Chodzi dokładnie o coś takiego. Jeżeli chcecie wysiewać bezpośrednio po jednym nasionku do każdej komórki tej multidoniczki, no to może się zdarzyć tak, że jeżeli wysiejecie tą metodą podstawową, czyli tą, którą ja pokazałam tutaj, no to na przykład to, to, to i to nasionko wykiełkuje, ale to i to nie. I będzie nam stała po prostu taka multipaletka i zajmowała miejsce, bo w tych na przykład dwóch, trzech, czterech, w zależności od nasion komórkach nic nie wykiełkuje. No więc, żeby nie tracić tego miejsca, i tak będziemy musieli te rośliny, które wykiełkowały, przenieść do innych pojemników.
No i to jest takie problematyczne, a to podkiełkowywanie da nam taką gwarancję, że my wysadzamy tutaj już w zasadzie nasiona, które na pewno żyją, które urosną, z których będzie jakaś roślina. No i to można jest taki dobry sposób, żeby właśnie obserwować, jak to nasionko się rozwija, tylko nie możecie czekać do momentu, aż ten korzonek będzie bardzo długi albo aż zacznie się ten wzrost tej drugiej części, czyli tej części nadziemnej, bo wtedy operowanie taką delikatną, małą, kruchą sadzonką, no może jeszcze nie sadzonką, takim nasionkiem, które wykiełkuje, no to jest bardzo trudne i łatwo możecie to uszkodzić, złamać. Wtedy nic z tego nie będzie, jeśli wy to wsadzicie, to i tak ta roślina po prostu nie poradzi sobie, bo była uszkodzona na takim etapie, kiedy ona jest jeszcze zbyt słaba. Tutaj mogę Wam zaprezentować moje wysiane kilka dni temu nasiona tych czterech poprzednich odmian papryk. Dokładnie są to nasiona takich: Rokita, żółta, czerwona i Mercedes. Jak widzicie, to odpowiada właśnie <clears throat> temu ułożeniu tych naklejek, bo było to przykryte w ten sposób i na razie wykiełkowała tylko papryka Mercedes, czyli ta taka stożkowa, taka, no ona jest ta wykiełkowała. Żadna inna jeszcze nie startuje, a to ze względu też pewnie na to, że to jest papryka kupiona w tym roku, a tamte to są papryki z tamtego roku, czyli są już, widzicie, o rok starsze i wolniej startują. Im papryka będzie starsza, tym będzie startowała wolniej, bo jej nasiona będą bardziej przesuszone. Jeżeli tutaj widać, tak wyglądają młode siewki papryki. To jest siewka papryki, która ma dopiero liścienie. Nie ma tutaj liści właściwych. Są dopiero liścienie, czyli dwa pierwsze małe listki. Papryka jak wychodzi z ziemi, to wygląda w ten sposób, że jest właśnie taka przygięta, a później się prostuje. Wychodzą dwa liścienie, a później ze środka wyjdą jeszcze właściwe listki. I wtedy, kiedy te właściwe listki będą już dobrze ukształtowane, wtedy dopiero będziemy mogli tą paprykę pikować. Moja papryka wraca na miejsce słoneczne i ciepłe do dalszego wzrostu, a na tą Sweet Palermo będę czekała, czyli na początku nakryję sobie ją w ten sposób, jak to mówiłam, przez kilka pierwszych dni, bo te suche nasiona na pewno mi jeszcze nie ruszą. A kiedy już będę zaglądała i zobaczę, że pierwsza roślina zaczyna wzrost, startuje, odkryję to i pozwolę tym młodym sadzonkom cieszyć się tym już niedługo, niedługo wiosennym słońcem.
Jeżeli chodzi o uprawę papryki, podlewamy tak, żeby podłoże było zawsze wilgotne, ale nie może być zbyt przemoczone, dlatego że nasze papryki na początkowym etapie wzrostu będą miały jeszcze zbyt małe systemy korzeniowe i zbyt małą tą część nadziemną, żeby mogły wykorzystać tak dużą ilość wody. Im roślina jest większa, tym potrzebuje więcej wody, a im jest mniejsza, tym analogicznie potrzebuje tej wody mniej. Więc przelewając młodą sadzonkę, po prostu powodujecie u niej nadmiar, którego ona nie jest w stanie znieść. Jeżeli nie wiecie, jak tą paprykę podlewać, no to zawsze lepiej na przykład nalewać wodę do podstawka pod doniczką, tylko to już musi być głęboki podstawek, albo na przykład takie opakowanie z wysianymi roślinami wstawić do takiej miski wypełnionej wodą i pozwolić, żeby przez tą dziurkę w dole ta woda podsiąknęła. Na zasadzie tego zjawiska kapilarnego woda będzie się przez to podłoże podciągać do góry. Wyjmujemy, lekko potrząsamy, żeby spłynął ten nadmiar i odstawiamy we właściwe miejsce. Nigdy kiełkujących sadzonek nie polewajcie po liściach, a już na pewno nie w sytuacji, kiedy świeci na nie bezpośrednio słońce. Na pikowanie takich sadzonek przyjdzie czas około miesiąc po ich wykiełkowaniu. Papryka na początku nie rośnie wcale jakoś bardzo szybko, zanim te sadzonki się wzmocnią i będą się nadawały do pikowania, czyli zanim będą miały pierwszą, drugą parę liści właściwych, minie trochę czasu, warunki oświetleniowe się poprawią, będzie więcej słońca, słońce będzie wyżej, dzień będzie dłuższy, a papryka wysiana tak wcześnie na pewno odwdzięczy się Wam bujnym wzrostem. Jeżeli nie macie wystarczająco słonecznego miejsca, na przykład nie macie południowego, zachodniego bądź południowo-zachodniego parapetu i nie dysponujecie lampami, to musicie po prostu ryzykować. Albo wysiewacie te papryki tak wcześnie i godzicie się na to, że one mogą być trochę wyciągnięte, albo musicie się zaopatrzyć w lampy doświetlające. I uwaga, ważna sprawa i powiem o tym już na samym początku. O ile pomidory, które się wyciągną, można przepikować dużo, dużo głębiej, nawet pod same liścienie, a często niektórzy urywają liścienie, sadzą pod pierwsze liście właściwe, a nawet podczas majowego sadzenia tego właściwego urywają pierwszą parę liści właściwych i sadzą jeszcze głębiej, o tyle z papryką nie będzie tak prosto. Papryka nie ma takiej zdolności do łatwego wytwarzania korzeni na całej długości swojej łodygi. Jeżeli łamiemy pęd pomidora i wsadzimy go do ziemi, to na każdej długości właściwie tej swojej łodygi, tego pędu, on po jakimś czasie wytworzy korzenie i będzie rosło. Będzie ta roślina żyła. A z papryką nie jest tak łatwo, więc jeśli papryka Wam się bardzo mocno wyciągnie, to to, że Wy ją wsadzicie głębiej, to nic Wam dobrego nie da, a może nawet spowodować, że ta roślina po prostu zacznie gnić na tym pędzie, dlatego że ona będzie miała bardzo ciężko. Nieliczne tylko odmiany papryki mają taką zdolność do wytwarzania tych korzeni na pędzie, więc w przypadku papryki dbamy o to, żeby ona się nie wyciągała. Siewek na samym początku po wykiełkowaniu nie zasilamy żadnymi nawozami, bo mimo że to podłoże, które stosujemy do wysiewu, jest takie słabo, że tak powiem, nasączone czy jakoś tak wzbogacone tymi nawozami, to i tak jest tam wystarczająco dużo tych składników odżywczych do wzrostu tej rośliny. Nie bez powodu podłoże do siewu i pikowania produkuje się właśnie w taki sposób, dlatego że ono stwarza optymalne warunki do wzrostu roślin. Więc uważajcie na różnego rodzaju porady dotyczące zasilania sadzonek, a już szczególnie zasilania takiego sztucznego nawozami takimi rozpuszczalnymi w wodzie, nawozami stricte mineralnymi, którymi możemy po prostu przenawozić sadzonkę, spowodować zbyt bujny rozrost masy zielonej i późniejsze utrudnione kwitnienie, albo możemy ją wręcz po prostu zabić już na samym początku, dlatego że jej młode korzenie nie wytrzymają takiego stężenia składników odżywczych. O zasilaniu sadzonek powiem jeszcze w innym filmie trochę więcej. Jeżeli na pewno już chcecie, jeżeli wasze sadzonki już będą dosyć duże i zauważycie, że mają jakieś niedobory składnikowe, to zawsze lepiej jest taką sadzonkę przesadzić do większej doniczki, większego pojemnika, niż uzupełniać tam nawóz. Na przykład, kiedy sadzicie paprykę, kiedy pikujecie paprykę z takiego zbiorczego opakowania do, powiedzmy, kubeczków po jogurcie. I ta papryka jest dosyć już duża, bryły korzeniowe tych papryk są przerośnięte, a miejsca w doniczce na wodę i na te wszystkie składniki jest mało, to możecie na przykład przesadzić taką paprykę razem z całą tą bryłą korzeniową do takiego plastikowego kufla na piwo, takiego dużego kubka, półlitrowego. I spokojnie w taki sposób ta papryka doczeka do następnego sezonu, tak jak na przykład moja w tamtym roku. Dokładnie w ten sam sposób była uprawiana. Na początku w zbiorczych takich pojemniczkach, po wykiełkowaniu i pierwszej parze liści właściwych do pojedynczych kubeczków, takich do napojów plastikowych, a później z tych 200 ml kubeczków do półlitrowych kubków plastikowych, oczywiście z dziurkami na dole, żeby woda mogła przesiąkać i spokojnie w takiej formie wytrwały do drugiej połowy maja, kiedy były sadzone już do gruntu, wydały owoce, owoce zdążyły dojrzeć, z paprykami nie było żadnego problemu. Jeżeli macie jakiekolwiek dodatkowe pytania dotyczące wysiewania papryki na rozsadę, albo jeżeli do tej pory coś Wam się nie udawało i na jakimś etapie był problem z taką papryką, to dajcie znać w komentarzach, ja się postaram na to odpowiedzieć, może ktoś inny też będzie znał wartościową odpowiedź i podzieli się nią z Wami. I jeszcze przypomniała mi się jedna rzecz i muszę o niej pamiętać, bo wspomniałam o problemach. Jak będziecie kupywać podłoże, to pamiętajcie, żeby sprawdzić, czy ono nie jest mokre. Jeżeli trafi Wam się gdzieś w sklepie takie bardzo mokre podłoże, że worek będzie bardzo ciężki, a to podłoże będzie tak nieładnie pachniało, albo wręcz będzie widać na tym podłożu takie jakby gnicie, pleśnienie, to albo to podłoże wysuszcie, albo wykorzystajcie, nie wiem, w ogrodzie rozsypcie do jakichś takich roślin, na których Wam nie zależy, albo do takich, które jak się nie udają, to jeszcze zdążycie wysiać drugie, bo takie podłoże może doprowadzić do takiej choroby, która się nazywa zgorzelą siewek. Czyli tutaj w tej młodej roślince, która dopiero wykiełkuje, ta podstawa tej łodygi, po prostu to wszystko zacznie się przewracać, gnić i wszystkie sadzonki nam padną, a to jest spowodowane takim właśnie często zarażonym, przemoczonym, przypleśniałym lekko podłożem, więc zawsze lepiej wybrać takie podłoże suche, nawet totalnie przesuszone i jeszcze przed wysiewem spróbować je jakoś zwilżyć, przemieszać, żeby ono trochę odzyskało tej wilgoci, a nie stosować takiego mega, mega mokrego. I to samo właśnie dotyczy się podlewania, bo nawet jeżeli kupiliśmy takie w miarę dobre podłoże, które było suche, a my będziemy lali w te nasionka, w te sadzonki młode mnóstwo, mnóstwo wody, to może się tutaj pojawić właśnie dokładnie ten sam problem, że te sadzonki mogą dostać zgorzeli siewek i jeżeli będzie już późna pora, to możemy nie zdążyć wysiać kolejnych papryk, które nam wykiełkują i zdążą później dorosnąć i dojrzeć przed pierwszymi przymrozkami, przed końcem sezonu. Zostawcie subskrypcję, zostawcie dzwoneczek i do usłyszenia. Pa!